Ryba po grecku zawsze dzieli rodzinę. Jedni mówią, że za dużo marchwi, drudzy, że za mało ryby, a wujek Bogdan i tak wszystko zje. A ja, ciocia Teresa, pokażę wam przepis taki, że sami będą prosili o dokładkę. Na tarce o grubych oczkach zetrzyj marchewkę, pietruszkę i seler. Jak bolą ręce, to znaczy, że robisz to dobrze. Pora pokrój w cienkie półkrążki. Nie za grube, bo por też musi się udusić. Warzywa do gara, zalewamy szklanką wrzątku, dodaj ziele angielskie i liście laurowe.
Ku.
Gotuj piętnaście dwadzieścia minut. Jak nie lubicie później w daniu ziela i liścia laurowego, to wyjmijcie przyprawy.
Minut. Wy.
Dodajemy passatę, doprawiamy solą, pieprzem i cukrem. Gotujemy kolejne piętnaście dwadzieścia minut. Rozmrożoną rybę osuszamy, doprawiamy solą, pieprzem i obtaczamy w mące pszennej.
Nej.
Rybkę smażymy na złoty kolor z obu stron, a następnie osuszamy ją ręcznikiem papierowym.
Układem.
Układamy warstwami warzywa, ryba, warzywa. Tutaj nie ma żadnej filozofii. Dekorujemy natką pietruszki i odstawiamy do lodówki najlepiej na całą noc. Rada cioci Teresy. Na drugi dzień smakuje jeszcze lepiej, więc nie podjadajcie w nocy, no chyba że bardzo tego chcecie.
Sy. Cie.
Życzę wszystkim smacznego! I koniecznie zostaw obserwację, bo jeszcze pokażę wam, jak zrobić święta bez nerwów.